Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Bardzo wielu z Was pisze o jakieś porady. Bardzo chętnie będziemy dzielić się swoją wiedzą i tutaj w dzisiejszym odcinku poświęcimy sobie oczyszczanie elementów z korozji przed montażem na przykład. Tutaj akurat jest skorodowany docisk z sprzęgła. I tutaj mamy takie trzy podstawowe elementy, rzeczy, które możemy czyścić. I tutaj mamy tak, papier ścierny tradycyjny, tak, możemy tym wyczyścić. Tutaj z korozji. Jak widzicie, no, papier ścierny jest też skuteczny, doczyszcza z korozji. Natomiast jeżeli mamy dużą powierzchnię, no to bardzo długi czas tego czyszczenia. Kolejny mamy tutaj taką szczotkę drucianą i szczotką drucianą też wyczyścimy. Natomiast jak są takie twarde elementy rdzy, które już są podniesione, to one się nam rozetrą, a górka zostanie. Tutaj po papierze, no, wydaje mi się, że lepiej to dotrze, ponieważ ma grubsze to ścierniwo. I ostatnim elementem, potocznie nazwane <clears throat> włosy murzyna. Ja sobie teraz zmienię, tylko na chwilkę muszę wyłączyć kamerę, bo nie mam jak trzymać telefonu. Zmienię i pokażę Wam, bo moim zdaniem to jest najskuteczniejsze czyszczenie i przed montażem hamulcy, i przed montażem jakichś kolektorów wydechowych i tak dalej. Tutaj już mamy zmienione. Teraz przykładamy i możemy i tak czyścić jakieś płaskie powierzchnie całą powierzchnią tego i możemy czyścić rantami. I tutaj jest najskuteczniejsze czyszczenie. Nie zedrze nam tutaj lakieru z powierzchni. Znaczy nie lakieru, tylko nie zniszczy nam tej powierzchni właściwej metalu, tylko nam usunie samą korozję z tego. Także najbardziej polecam tak zwane włosy murzyna. Nie są tanie, zużywają się dosyć szybko, natomiast są bardzo skuteczne w codziennej pracy warsztatu. Będziemy takie odcinki coraz częściej publikować. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.